Cześć, nazywam się Łukasz Woźny, jestem profesorem w Kolegium Analiz Ekonomicznych i serdecznie zapraszam Was i Waszych rodziców na dni otwarte Szkoły Głównej Handlowej, które odbędą się 15 października w najbliższą sobotę. W tym tygodniu Szwedzka Akademia Nauk przyznała Nobla za badania nad kryzysami finansowymi, stabilnością systemu bankowego. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób wyliczać zagregowane ryzyko, chcesz się dowiedzieć, jak prognozować przyszłe kryzysy finansowe, zapraszam do studiowania. 2 lata temu z kolei Nobla dostali naukowcy badający i projektujący optymalne mechanizmy aukcyjne, więc jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób zaprojektować optymalną aukcję, chcesz się tego nauczyć, tak żeby na przykład sprzedać swoje towary w internecie za najwyższą cenę, zapraszamy do studiowania na kierunku ekonomia w Szkole Głównej Handlowej. No i tych powodów, dla których warto studiować, jest pewnie wiele i o tym wszystkim możemy porozmawiać na dniach otwartych. Zapraszam serdecznie.